Tak, bo chcę przypomnieć, że gmina Morawica była takim kopciuszkiem, jedną z najbiedniejszych gmin w województwie świętokrzyskim i myśmy nie mieli żadnego posagu z minionego okresu, wręcz przeciwnie, wiele obciążeń, dlatego musieliśmy sobie radzić od samego początku, startując od najniższych dochodów na jednego mieszkańca, czyli wskaźnik G był poniżej 0,40. Co sprawiło, że osiągnęliśmy sukces? Ja myślę, że konsekwentna praca, strategia, która była przemyślana, przewidziana na wiele lat do przodu i to wszystko przynosi efekty. Jeżeli ja powiem, że w latach 90. zakupiliśmy 50 hektarów gruntów za grosze dosłownie, bo to likwidowały się rolnicze spółdzielnie produkcyjne, a dzisiaj jest tam specjalna strefa ekonomiczna i sprzedajemy te grunty za ciężkie pieniądze. Poza tym pojawiają się kolejne firmy, które u nas inwestują, budując jak gdyby ten rozwój gospodarczy. Także gmina się bardzo przez ten czas zmieniła. Jej rozwój opiera się na trzech filarach, czy na rozwoju gospodarczym, ekonomicznym, na rozwoju społecznym i na rozwoju ekologiczno-przestrzennym. My bardzo dbamy, żeby wszystkie te obszary się rozwijały. To jest tak zwany zrównoważony rozwój gminy. Jesteśmy również gminą absolutnym liderem. Ten wskaźnik akurat nie był brany tutaj pod uwagę, jeżeli chodzi o przyrost mieszkańców. U nas od 90 roku było 10,5 tysiąca mieszkańców, teraz jest 16 700. Jesteśmy liderem w regionie świętokrzyskim. Każdego roku przybywa gdzieś około od 150 do 200 mieszkańców. To świadczy w zasadzie o wszystkim. Bo jeżeli ludzie do nas przychodzą, czy gdzie idą? Idą do takiej gminy, gdzie jest dobrze, gdzie jest wysoka jakość życia pod każdym względem. Stąd jest powód do dumy na pewno. <laughs> No to nie jest takie wbrew pozorom łatwe pytanie. Po pierwsze tak, na pewno ten kierunek rozwoju oparty na tych trzech filarach to będziemy kontynuować. Natomiast dostrzegam, jak niektóre gminy popełniają błędy, nadmiernie jak gdyby industrializując się, czyli wprowadzając za dużo firm. Ja uważam, że powinna tu być zachowana równowaga. Powinno być miejsce do rekreacji, do wypoczynku, powinna być wolna przestrzeń, a firm w miarę, ale nie za dużo. My mamy wydzielone specjalne strefy ekonomiczne. Jedna to jest powierzchni łącznej prawie 100 hektarów, druga kilkadziesiąt hektarów i uważamy, jeżeli te tereny całkowicie się zabudują, to powinniśmy na tym poprzestać, bo dostrzegam gminy, może nie w regionie świętokrzyskim oczywiście, ale jeżeli weźmiemy rejon Poznania, czy chociażby Wrocławia, gdzie pracownicy dowożeni są z kilkudziesięciu kilometrów do miejsc pracy przez firmy, które tam zainwestowały, To oprócz tych dochodów oczywiście i w efekcie płacenia janosikowego, to w zasadzie dla mieszkańców tych gmin to nie jest komfort życia w takiej gminie. My kierujemy się jednym celem, jakością życia mieszkańców. Na tym nam zależy. I te wszystkie pozostałe cele są jak gdyby podrzędne i one właśnie temu służą. I to wydaje mi się, że to również taka trochę moja rada dla wszystkich samorządowców, aby o tym pamiętali. Kiedyś pamiętam, była u mnie delegacja, już w tej chwili nie pamiętam z którejś gminy, powiedzieli do mnie tak, mówię, słuchaj, wiesz co, u ciebie to robi się wszystko dla ludzi, buduje się wszystko dla ludzi. No bo o to chodzi, bo po to jest właśnie samorząd, żeby właśnie pracować dla własnych mieszkańców.